Pani wojewodo, jesteśmy u progu kampanii wyborczej, bo oficjalnie jeszcze kampanii wyborczej nie ma, ale już się odbywają pikniki polityczne. Kiedy przyjedziecie do kolejnych miast na Opolszczyźnie? Jakie są plany?
Bardzo się cieszymy, że w ramach pikników rodzinnych możemy się spotykać z Polakami, bo każde takie spotkanie pokazuje, że Polacy cieszą się z dobrej zmiany, cieszą się z tego, że możemy spotykać się w rodzinnej atmosferze, że możemy być blisko ludzi. To dla nas jest bardzo ważne, bo to jest potwierdzenie tego, że program Prawa i Sprawiedliwości to program prospołeczny, program dla Polaków, program prorodzinny, program progospodarczy, pozycjonujący Polskę bardzo wysoko na arenie międzynarodowej, a przede wszystkim pokazujący, że ten program, który cztery lata temu Prawo i Sprawiedliwość zaproponowało, to jest program absolutnie akceptowany przez Polaków. Ja osobiście w sobotę wzięłam udział w dwóch piknikach i muszę panu powiedzieć, że nie spotkałam się z ani jedną reakcją negatywną. Co więcej, same były pozytywne. Tyle, ile gratulacji złożono na moje ręce, ale złożono dla całego Prawa i Sprawiedliwości, dla wszystkich moich koleżanek i kolegów, dla pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, dla pana Morawieckiego, dla pani Beaty Szydło, to właściwie tego unieść nie mogę, bo to jest wspaniały kapitał, który daje nam nadzieję na to, że w tych wyborach, które już za chwileczkę przed nami do Parlamentu Krajowego, możemy liczyć na to, że państwo po raz kolejny dacie nam szansę, byśmy kontynuowali swoje reformy. Ten dobry czas dla Polski musi być kontynuowany i my bardzo liczymy, że Polacy zagłosują na Prawo i Sprawiedliwość. Spotykamy się na piknikach rodzinnych, bo cieszymy się z tego, co już mamy i mamy nadzieję, że będzie jeszcze więcej dla dobrej Polski, dla dobrej zmiany, dla dobrego czasu dla Polski.
Pani wojewodo, a kiedy poznamy listy wyborcze Prawa i Sprawiedliwości? Poznamy jedynkę, to jest pani. A co z pozostałymi kandydatami, co z kandydatami do Senatu? Kiedy te listy zostaną no jakoś tam już upublicznione, pomijając oficjalną rejestrację?
Pan prezes Jarosław Kaczyński, przedstawiając jedynki, jednocześnie pokazał, że prace nad listami wciąż trwają. Te listy muszą być jak najmocniejsze, jak najsilniejsze, bo chcemy, żeby jak najwięcej Polaków zagłosowało za Prawem i Sprawiedliwością. Więc na tych listach po pierwsze będą te postacie, które są Państwu bardzo dobrze znane, ale to również będą tacy politycy, o których Państwo wiecie, że możecie na nich liczyć, bo przecież o to chodzi w tych wyborach. To muszą być ci reprezentanci, na których zagłosujecie Państwo, którzy będą reprezentowali interesy naszego województwa, interesy całej Polski. I dlatego ci reprezentanci są dzisiaj wybierani, analizowani w Komitecie Politycznym Prawa i Sprawiedliwości w sposób wyjątkowo czuły. Z takim zastanowieniem się, kto będzie najlepszy, kto zyska największą akceptację, kto ma największą serdeczność od państwa płynącą. To będą naprawdę bardzo mocne listy, jestem o tym przekonana. A już za niedługo je będziemy publikować. Pan Jarosław Kaczyński powiedział, że listy będą lada chwila prezentowane, bo chcemy, żebyście Państwo jak najszybciej dowiedzieli się o tych ludziach jak najwięcej I żebyście z takim głębokim przeświadczeniem, że to właśnie ten, właśnie ten kandydat Prawa i Sprawiedliwości bądź kandydatka Prawa i Sprawiedliwości ma Państwa reprezentować w polskim parlamencie.